Wiedziałam, że się już coś stało. Jak już widziałam, że są piloci i jest wojsko, to wiedziałam, że się coś stało. Poszłam do góry, nie wiedziałam, co mam z sobą zrobić, czy się mam ubrać, czy co. Nie wiedziałam. Nie wiedziałam, co mam robić. Dzieci się obudziły. Widziałam, że wszyscy płaczą. Wzięłam je, przytuliłam i powiedziałam, że tato już do domu nie wróci.
szóstego lipca dwa tysiące osiemnastego roku pod Pasłękiem doszło do katastrofy wojskowego myśliwca mig dwadzieścia dziewięć. Pilotował go Krzysztof sobański. Niesprawną maszynę wyprowadził poza miasto, a sam się katapultował. Coś poszło jednak nie tak. Pilot zginął na miejscu. Tego samego dnia minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak powiedział, że polskie państwo objęło opieką najbliższych pilota. Byliśmy przekonani, że tak właśnie się stało.
Ale cztery miesiące później zrealizowaliśmy reportaż Fotel Śmierci, w którym wyjaśniliśmy, dlaczego zginął kapitan Sobański i jak wojsko próbuje zamieść całą sprawę pod dywan.
Osobiście poprzysięgłem, że będę drążył ten temat. Pilot nie powinien zginąć.
Bardzo silna jest tendencja, żeby opinia publiczna nie dowiedziała się, z jakiego powodu pilot zginął.
Sytuacja, w której zobowiązuje się pilotów do milczenia, nie służy bezpieczeństwu lotów.
Do prawdziwej przyczyny śmierci kapitana Sobańskiego jeszcze wrócimy, ale następnego dnia po emisji reportażu dostaliśmy bardzo krótkiego maila. Chciałabym podziękować za artykuł, który się wczoraj ukazał o moim mężu kapitanie Sobańskim. Niech ludzie dowiedzą się prawdy. Nikt się nami nie interesuje. Zachowują się tak, jakby nic się nie stało, a ja z dziećmi straciliśmy najważniejszą osobę w naszym życiu. Dziękuję, Marlena Sobańska. To było cztery miesiące po śmierci kapitana Sobańskiego. Od tamtej pory kilkukrotnie próbowaliśmy umówić się z wdową po nim, ale wtedy jeszcze do tego spotkania nie doszło. Jednak po ośmiu miesiącach wydarzyło się coś takiego, co skłoniło Marlenę Sobańską, aby zaprosić nas do siebie. Pojechaliśmy z Edytą do Malborka, do jej miasta, także do miasta, gdzie mieści się dwudziesta druga baza lotnictwa taktycznego, ta, w której latał kapitan Sobański.
To była jedna z najtrudniejszych rozmów w naszej dziennikarskiej karierze. Ona pokazała, jak polskie państwo, Ministerstwo Obrony Narodowej nie otacza opieką wdów po swoich żołnierzach. Pani Marlena Sobańska nie zdecydowała się pokazać twarzy. Żyje w małym środowisku, natomiast wystarczy posłuchać jej głosu, żeby Dostrzec, jakie to są emocje i dlaczego ta rozmowa była dla nas tak trudna.
On mówi, że, że jemu się bardziej podobają migi, że on to by chciał, by był spełniony, gdyby latał na migach. A z racji tego, że my pochodzimy z okolic Malborka, no to stwierdził, żeby gdzieś tam też nie iść w świat za daleko, jak to mówił, żeby ciebie nie zabrać od mamusi swojej, no to on postara się na migi, jeśli mu wyjdzie. No i, no i wyszło mu tak naprawdę, tak? No i był dobrym pilotem, kochał to, co robił, po prostu kochał to, co robił, tak? On nie marudził, on przychodził z pracy po, nie po ośmiu godzinach, on przychodził po dziesięciu, po dwunastu godzinach do domu, tak? To, co robił, to robił to z pasją, po prostu kochał to. Ale równie dobrze już ostatnie lata były takie, tak, tak myślę, że rok temu dobry. Rok, więcej niż rok, bo już osiem miesięcy ponad nie żyje, więc już zaczął mówić o odejściu na emeryturę.
Dlaczego?
Mówił, że już jest za dużo tego. Jest natłok obowiązków, się nie liczą z nimi, że mają rodziny. Ciągle był w pracy w sumie. I mówił, że tak dalej nie chce żyć, że on chce, on chce też być z dziećmi. Nie po to zakładał rodzinę, żeby być non-stop w pracy.
Tak się nie stało. szóstego lipca dwa tysiące osiemnastego roku doszło do katastrofy, która po prostu nie powinna była się zdarzyć. To wspomnienie ostatniego dnia dla pani Marleny jest szczególnie bolesne.
To był czwartek, ładny dzień. W piątek Krzyk miał mieć w ogóle y, wolne. Mieliśmy pojechać na, no, nad jezioro, nad domek z dziećmi. Zjedliśmy razem śniadanie, mąż pojechał z Markiem do Gdańska na rehabilitację oczu. Wrócili z rehabilitacji, jeszcze w międzyczasie byli u fryzjera oboje. I mąż mówi, mówi, że pani fryzjerka do nich mówi, że do dwóch to ona nie da rady obciąć. A on mówi, ale syn jest ważniejszy. I tak faktycznie było, że syn został ostrzyżony, mąż nie. I potem po katastrofie, jak już się dowiedzieliśmy, że mąż nie żyje, to Marek do mnie mówi, mamo, ale tata nie był u fryzjera. Wrócili, wypiliśmy kawę i pojechaliśmy z mężem na zakupy. Bo on dziewiątego lipca miał skończyć trzydzieści trzy lata. I tego samego dnia ma urodziny jego brat. To są rok po roku. Z tego samego dnia. Wróciliśmy z zakupów. Mąż pojechał do pracy, ja poszłam zrywać do dziadków w Wiśnie. O trzeciej w nocy się obudziłam i go nie było obok mnie, więc już poczułam niepokój. Kilka godzin później usłyszałam krzyk teściowy.
Ona była pierwszą osobą, która się dowiedziała. A ja tylko zapytałam, czy mąż żyje, bo wiedziałam, że się już coś stało. Jak już widziałam, że są piloci i jest wojsko, to wiedziałam, że się coś stało. Poszłam do góry, nie wiedziałam co mam z sobą zrobić, czy się mam ubrać, czy co. Nie wiedziałam, nie wiedziałam, co mam robić. Dzieci się obudziły. Widziały, że wszyscy płaczą. Wzięłam je, przytuliłam i powiedziałam, że tatuś już do domu nie wróci. Że nasz tatuś poszedł do aniołków. I tak naprawdę od tego dnia miałam wrażenie, że, że jakby Krzysiek był własnością wojska, a nie moją. O niczym mnie nie informowali tak naprawdę.
Co pani wtedy usłyszała od pilotów, którzy przyszli w nocy?
Zapytałam tylko, czy żyje. Oni mi powiedzieli, że nie, Marlena, Krzysiek nie żyje. Ja mówię, że oni mnie oszukują, że jest to niemożliwe, bo on mnie nigdy nie zostawił z dwójką małych dzieci i z kredytem na mieszkanie. Oni mi powiedzieli, że tak, że on, no, że nie żyje. To zadałam im pytanie, że się katapultował. Powiedzieli, że się katapultował, ale nie przeżył.
To ostatnie pytanie wdowy dotyczące katapultowania było bardzo ważne. Ono być może intuicyjnie zostało wypowiedziane, ale tak naprawdę trafiło w prawdziwą przyczynę śmierci kapitana Sobańskiego. W przyczynę, do której wojsko do tej pory oficjalnie się nie przyznało. Co ciekawe, dwa miesiące przed śmiercią kapitana Sobańskiego małżonkowie między sobą rozmawiali o katapultowaniu, o tym, co tam się tak naprawdę dzieje.
W maju zeszłego roku mówię do męża, opowiedz mi, jak wygląda katapultowanie się. No to tak okrutnie mi powiedział, no wiesz, jak już pociągniesz za ten drążek, ja wiem, to co się dzieje? No odpada owiewka, wystrzela, wychodzi ten fotel z tego samolotu, no i powinien się otworzyć spadochron. No i musisz uważać, jak będziesz spadała, jeszcze się śmiał, żebyś się nie połamała czasami. Ale to tak było z żartem, ale mówi, ty się nie martw o mnie, bo ja, y, mówi, raczej nie, nie będzie takiej sytuacji, w której będę, będę musiał to zrobić. A się okazało po kilku miesiącach, że niestety, że nie dość, że to musiał zrobić, to jeszcze nie przeżył.
Ale zawsze mówił, że jest najbezpieczniejszy.
I to rzeczywiście była prawda. Fotel katapultowy K trzydzieści sześć jest uważany za jeden z najlepszych foteli katapultowych na świecie. Nie zawiódł aż do dnia katastrofy pod Pasłękiem. Natomiast były dowódca sił powietrznych powiedział nam, że kapitan Krzysztof Sobański podczas katapultowania się zachował się wzorowo.
Zgodnie ze wszystkimi zasadami ten młody człowiek dzisiaj powinien się cieszyć świetnym zdrowiem i powinien, jak to w tradycji zawsze było, odebrać wyróżnienie od dowódcy generalnego inspektora sił powietrznych za dobrze wykonane zadanie w sytuacji stresowej, w sytuacji zagrażającej życiu.
Kapitan Sobański nie przeżył, ponieważ fotel katapultowy został poddany dzikiej modyfikacji w wojskowych zakładach lotniczych w Bydgoszczy. Bez porozumienia z rosyjskim producentem technicy wzmocnili tam pewien pierścień, to się nazywa pierścień ścinający. Ten pierścień został wzmocniony na tyle, że podczas katapultowania spadochron nie rozwinął się, w efekcie czego pilot runął razem z fotelem na ziemię.
Prawdopodobnie od dwa tysiące jedenastego roku polscy piloci myśliwców mig dwadzieścia dziewięć latali z wyrokami śmierci. Żaden z nich jednak nie był zmuszony do katapultowania się. Pierwszym był kapitan Krzysztof Sobański. Do dziś nikt nie poniósł odpowiedzialności za modyfikację pierścienia ścinającego. Wojsko zresztą też nie ujawnia raportu z katastrofy, podobnie zresztą jak z wielu innych wypadków lotniczych.
Zdarzenie z grudnia ubiegłego roku pod Mińskiem Mazowieckim nadal badane jest przy, przez Komisję Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego, w związku z tym nie ma protokołu jeszcze odnośnie tego zdarzenia. Zdarzenie z kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku jest nadal badane przez Komisję Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego, w związku z tym nie ma jeszcze protokołu tego zdarzenia. Zdarzenie pod Pasłękiem z lipca bieżącego roku, zdarzenie to nadal jest badane przez Komisję Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego.
Jak dziś wygląda życie Marleny Sobańskiej? Minister obrony Mariusz Błaszczak zaraz po katastrofie obiecał, że polskie państwo obejmie opieką rodzinę pilota. Te słowa powtórzył osiem dni później na pogrzebie kapitana Sobańskiego.
Powiedział, że, że oni nas nie zostawią. Oficjalnie to powiedział. To jest nawet w gazetach było opisywane, tak? To, co powiedział, że oni nas nie zostawią. Że rodzina została objęta opieką. To ja się teraz pytam, jaką opieką my zostaliśmy objęci?
No i my też pytamy. Konkretnie zapytaliśmy Ministerstwo Obrony Narodowej, czy po tamtej deklaracji ministra Błaszczaka o pomocy ktokolwiek z resortu obrony kontaktował się z rodziną. Nasze pytanie zostało zignorowane.
Czy po tych słowach ministra Błaszczaka na pogrzebie, że on pomoże, ktokolwiek z ministerstwa kontaktował się z panią?
Nie. Nikt się bezpośrednio ze mną nie kontaktował.
Czy ktoś z Komisji Badania Wypadków przekazał Pani informację, kiedy e, będzie gotowy raport?
Nie, nikt mnie o niczym nie informuje od samego początku.
Ani z Sił Powietrznych, ani z Dowództwa Sił Powietrznych też nikt tu Pani nie był.
Nie, nikt do dzisiaj u mnie nie był.
Zapytaliśmy też ministerstwo, czy pani Sobańska dostała jakieś informacje o tym, co jej przysługuje, w jaki sposób to uzyskać. Także to pytanie ministerstwo zignorowało.
Sama do nich poszłam.
Do bazy czy do...
Tak. Sama poszłam do bazy kilka dni po, po pogrzebie i zapytałam się, co mi się należy.
Kiedy?
Po prostu zapytałam się, co mi się należy.
Pytanie jest zasadnicze, ponieważ pani Marlena Sobańska została z dwójką dzieci w wieku trzech i pół i siedmiu lat.
Jest im ciężko, bo tęsknią za tatą, za tatą. Jagoda ma odporność obniżoną przez tęsknotę. Marek nie chce jeść. Muszę stawać na głowie, żeby on cokolwiek zjadł. Jagoda potrafi płakać przez godzinę czasu i prosić mnie, żebym ją zabrała do tatusia. Mówi mi, mamusiu, ja chcę iść do tatusia, proszę cię, zabierz mi do mojego tatusia kochanego. To ja tego zrobić nie mogę.
Sytuację pani Marleny Sobańskiej można porównać do sytuacji bliskich ofiar katastrofy smoleńskiej, ponieważ w obu tych przypadkach doszło do katastrofy wojskowych maszyn. Różnica polega jednak na tym, że najbliżsi ofiar, które zginęły w katastrofie smoleńskiej, dostały od państwa po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych plus czterdzieści tysięcy złotych zapomogi. Natomiast pani Marlena dostała zapomogę od ministra obrony narodowej, jednak w nieco innej kwocie.
Dostałam zapomogę od ministra.
W jakiej kwocie?
W kwocie y, przyznał mi dziewiętnaście tysięcy sześćset chyba złotych bodajże. Z tego tytułu zabrano mi podatek, więc nie wiem, ile na konto mi wpłynęło, około szesnastu.
Może pani Marlena nie miała po prostu odpowiedniego przebicia i dostępu do mediów, ale nie o to chyba w tym wszystkim chodziło. W tej całej historii jest jednak jedna instytucja, która stanęła na wysokości zadania, chociaż z uwagi na okoliczności, w jakich to zrobiła, nie wiem, czy powinniśmy ją chwalić. Chodzi tu o to, że Pani Marlena od wielu miesięcy starała się uzyskać od P Z U pełne ubezpieczenie za śmierć swojego męża.
Z P Z U tu jest jeden wielki problem. Ciągle jest coś. Na początku było, że potrzebują papiery, że mąż był trzeźwy, nie był pod wpływem środków odurzających. Mąż zginął szóstego lipca, a papiery dostałam czwartego grudnia bodajże. Że mąż był trzeźwy, nie był pod wpływem środków odurzających. I tak naprawdę myślałam, że każdy, na przykład, kto ginie na drodze, nie wiem, robią mu jakieś badania, to chyba od razu wiedzą, czy ktoś był pijany, czy nie. A u nas to trwało tyle miesięcy. Ale dostałam to, byłam cierpliwa, poszłam, oddałam to i dostałam właśnie, i potem dostałam podstawę taką y, odszkodowania, najmniejszą pulę, która tam, którą przy, przysługuje. Potem usłyszałam, że Pani Marleno, nie możemy Pani więcej wypłacić odszkodowania. No to zapytałam pytanie, dlaczego? Na jakiej podstawie? Potrzebujemy dokument, że mąż nie popełnił samobójstwa. Oto jak usłyszałam, że potrzebują dokument, że mąż nie popełnił samobójstwa, no to myślałam, że spadnę z krzesła. To się pytam, na jakiej podstawie, jak on miał popełnić samobójstwo? Gdyby chciał popełnić samobójstwo, to by się nie katapultował, tak? Na przykład, no nie wiem, cokolwiek. I do dnia dzisiejszego nie dostałam odszkodowania. Więc mija osiem i pół miesiąca już minęło, ja nie dostałam odszkodowania.
No i oto nagle dochodzi do swoistego cudu. Przyjeżdżamy do pani Marleny otwarcie, z kamerami, z ekipą i czterdzieści minut po wywiadzie jesteśmy razem z nią na cmentarzu przy grobie jej męża i w tym momencie pani Marlena otrzymuje telefon. Telefon od P Z U, z którego dowiaduje się, że otrzyma jednak pełne ubezpieczenie za męża i P Z U nie jest już zainteresowane żadnym dokumentem, że jej mąż jednak nie popełnił samobójstwa. Zapytaliśmy P Z U, jak to się stało. W odpowiedzi zostaliśmy zapewnieni, że postępowanie było prowadzone prawidłowo i z należytą starannością, a w sprawach dotyczących wypadków lotniczych postępowanie trwa zazwyczaj dłużej. Zostawiamy ten dziwny zbieg okoliczności ocenie widzów.
Także ocenie widzów pozostawiamy to, w jaki sposób Ministerstwo Obrony Narodowej traktuje wdowy po swoich żołnierzach. Obiecujemy również, że będziemy przyglądać się tematowi i informować Państwa o wszystkim, co się wokół niego dzieje.